O, to wygląda strasznie. Ej, udało mi się dostać do środka. O, ja przed chwilą odkurzałam. Ach. Hej kochani, witajcie, z tej strony Adrianna. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny film z serii Mikrokamera, w której sprawdzamy, jak najróżniejsze przedmioty wyglądają pod mikrokamerą. A w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie, jak pod mikrokamerą wygląda, o tak, McDonald's. Kupiliśmy 4 najpopularniejsze rzeczy z McDonalda. Nuggetsy, frytki, ciastko i cheeseburgera i prześwietlimy je za pomocą mikrokamery. Mam także dla Was super informację. W tym tygodniu filmiki będą się pojawiały codziennie. Przez cały tydzień. 7 dni w tygodniu. Wow! To będzie taki vlogmas. Z wyjątkiem tego, że nie będzie trwał miesiąc i że nie będzie o świętach. Ale tak to będzie taki vlogmas. Mam też dla Was kolejną świetną wiadomość. Codziennie na moim Instagramie będzie się pojawiało rozdanie. Dziś do wygrania jest karta upominkowa z Sephory na 500 zł. Możecie iść do Sephory i kupić co chcecie za 500 zł. Żeby wziąć udział w rozdaniu, wystarczy, że zaobserwujecie mnie na Instagramie i polubicie zdjęcie konkursowe i to wszystko już po 24 godzinach dowiecie się, kto wygrał. Wszystkie nagrody w tych rozdaniach kupuję ja, kupuję je dla Was, więc jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to bardzo proszę, weźcie udział w tych rozdaniach, dlatego że nikt mi tego nie przesłał, to nie są żadne materiały sponsorowane. Tu będzie się wyświetlała moja nazwa Instagrama. O, widać krzesło, na jakim siedzę. I przechodzimy wreszcie do oglądania maka pod mikrokamerą. Ruszamy! Okej, co bierzemy na pierwszy ogień? Wydaje mi się, że może cheeseburgera. W ogóle tu muszę uważać, żeby tych rzeczy bardzo nie poturbować, bo później Patryk ma jeszcze zamiar je zjeść. Pysiu, będziesz to jeszcze jadł?
Tak!
Dobra, więc musimy uważać. Mamy naszego cheeseburgerka, już trochę leżał, więc jest bardzo zimny, ale to Pysiowi nie będzie przeszkadzało.
Tak!
I sprawdźmy sobie, sprawdźmy może, jak wygląda bułka. Zobaczmy tą część spod spodu. Bułka jest taka bardzo chropowata i porowata. Na razie moim zdaniem wygląda spoko. Jest żółta i chropowata. Nie wydaje się być też aż tak strasznie tłusta, bo jak pamiętacie odcinek z chipsami, to jak zbliżyłam mikrokamerę, to było takie o mój Boże. To jest jakiś taki dziwny nalot. A, to jest po prostu dziurka. No ale tutaj to wygląda jak jakiś nalot dziwny, zgrzybiały, ale to tylko otworek. Zobaczymy sobie przód bułki. To jest ta lepsza część bułki. Strasznie ta bułka mi przypomina Seven Daysa, ale wygląda spoko, nie wygląda jakoś bardzo obrzydliwie. Ale słuchajcie, otworzymy sobie naszego burgerka i sprawdzimy, jak wygląda mięsko. Bułkę muszę delikatnie odłożyć, bo później mam zamiar to sklecić jeszcze w burgera, bo Patryk będzie to jeszcze jadł. O mój Boże, to już wygląda źle. O, to wygląda źle bardzo, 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 bardzo. Jakby nie wiem, do czego mam to porównać, ale to wygląda naprawdę słabo. Tu mam cebulkę. Cebulka wygląda ok. Jeszcze nigdy w tych odcinkach nie sprawdzaliśmy, jak wygląda mięso pod mikrokamerą i powiem wam, że mięso wygląda okropnie. Wygląda dla mnie jak jakiś taki wosk. O, to wygląda strasznie. O, co to jest?
Widzicie, tam jest coś takiego. Nie wiem, co to jest, ale naprawdę wygląda bardzo mało apetycznie. Sprawdźmy sobie może jeszcze, jak wygląda ser. Ser jak dla mnie wygląda ok, jak taka żółta masa. W sensie spodziewamy się, że ser będzie wyglądał w ten sposób, ale jeżeli chodzi o mięso, to powiem Wam, że no nie wygląda to zachęcająco.
Tak!
Powiem Wam, że to będzie chyba najbardziej obrzydliwy odcinek z mikrokamerą ever. Dobra, składam burgerka i odkładam do Patryka. Powiem Wam, że jak siedziałam tutaj i miałam nagrywać te rzeczy, to miałam ochotę, wiecie, tak sobie troszeczkę pojeść, natomiast teraz jakoś tak dziwnie ta ochota mi odeszła. Ciekawe dlaczego. Dobra, idziemy dalej. Wybierzmy sobie teraz może coś mniej obrzydliwego. Myślę, że taką najmniej obrzydliwą rzeczą... Jezu, jak to się kruszy. A, ja przed chwilą odkurzałam. Ach, przykleiło się. No powiem Wam, że strasznie to przywarło, nie chcę odejść. O, cała się upaćkałam w tym. Sprawdźmy sobie teraz, jak wygląda ciastko. Powiem Wam, że kiedyś uzależniłam się od tych ciastek i zawsze jak jechałam do McDonalda, to je jadłam. Natomiast za pierwszym razem, jak spróbowałam tego ciastka, to powiedziałam, ja nie wiem, co to jest. Dlatego, że to jest tak tłuste i nie przypomina żadnego istniejącego ciastka na tej planecie. Ale okej, sprawdźmy, jak będzie wyglądało na przybliżeniu. No, słuchajcie, na przybliżeniu <laughs> wydaje się, że to ciastko składa się z samego tłuszczu. Tak, to wygląda po prostu jak sam tłuszcz. To ciastko jest straszliwie tłuste, jest tłuste nawet jak go dotykam. Zostawia mi tłuszcz na palcach, natomiast no na przybliżeniu wygląda jak tłuszcz. Tak, <laughs> zobaczcie tutaj, to wygląda w ogóle nie jak ciastko, tylko po prostu jak łyżka z tłuszczem. I jak dla mnie to ciastko nie wygląda obrzydliwie, nie ma jakiejś wyjątkowo obrzydliwej konsystencji, natomiast no ta ilość tłuszczu może troszeczkę zniechęcać. Może spróbujemy się tam dostać do środka. Ej, udało mi się dostać do środka. Ale osiągnięcie. O, to jest jakieś z dwoma owocami. Zawsze zamawiałam sobie jabłkowe. I jak wygląda środek? No, tu mamy po prostu ten dżemik, więc... Nie no, powiem Wam, że wszystko na przybliżeniu wygląda strasznie. No, jak można było się spodziewać, to wygląda po prostu jak galaretko tłuszczyk. Nie wygląda jakoś obrzydliwie, natomiast no tutaj... Uuu, co to jest? A, to jest jakieś przypalenie i zobaczcie, jak ono ciekawie wygląda. Nie no, te elementy spalonego jedzenia na przybliżeniu wyglądają jak jakaś, nie wiem, wysypka. Natomiast jak patrzymy, to jest po prostu kropki węgla, a tutaj... Ble. No to wygląda naprawdę źle. To jestem brudna teraz w tym. Dobra, ciastko mamy za sobą. Wyjmijmy sobie teraz może frytki. Spróbujemy je jakoś sobie prześwietlić. Powiem Wam, że ostatkami mojej silnej woli zmuszam się, żeby po te frytki nie sięgnąć, bo tak pachną, że po prostu mam ochotę się na nie rzucić. No ale dobra, sprawdźmy, a na sam koniec zostawimy sobie gwóźdź programu, czyli nuggets. I jak wygląda frytka? Nie no, powiem Wam, że nie wygląda źle. Moim zdaniem wygląda lepiej niż to ciastko, nawet wydaje się mniej tłusta. Wydawało mi się, że będzie bardzo, bardzo tłusta i jest bardzo, bardzo tłusta, nie oszukujmy się. O, teraz sobie tutaj fajnie wyostrzyłam. Natomiast powiem Wam, że nie wygląda dla mnie ani jakoś wyjątkowo obrzydliwie, ani jakoś wyjątkowo odbiegająco od normy. Jakby wszyscy się spodziewamy, że raczej frytki z maka nie będą najbardziej fit frytkami, jakie zjedliśmy. Wyłowię sobie jakąś taką wyjątkowo tłuściutką frytkę i ją zliżę.
Jest taka, wiecie, mocno nasączona w tłuszczu. Nie no, powiem wam, że jestem zdziwiona, bo spodziewałam się, że ziemniaki i ogólnie frytki na zbliżeniu będą wyglądały tak bla, tyle tłuszczu, jakieś otwory i obrzydliwe. Natomiast nie, jakby te wszystkie pory, zaciemnienia i ten tłuszcz widać gołym okiem, więc jak przybliżymy, to jest jakby to samo, tylko przybliżone. Z burgerem było obrzydliwie, natomiast tutaj to jest takie okej, to co widzę, tylko na przybliżeniu. Więc dobra, frytki jak na razie moim zdaniem były najmniej obrzydliwe, ale przejdźmy sobie teraz do nuggetsów. Ja przez pewien czas byłam uzależniona od nuggetsów z Maka. Jak byłam mała, to rodzice kupowali mi tylko nuggetsy z Maka, bo uważali, że są jakby najzdrowsze. No nie wiem, czy są takie zdrowe, ale wiecie, jakby kurczak teoretycznie najbardziej dobry dla dzieci, jakby wychodzili z tego myślenia. No nie wiem, sprawdźmy, czy jest taki dobry na przybliżeniu i jak będzie wyglądał. Tak wygląda panierka. Jak możemy się spodziewać? Jest tłusta. W ogóle jak zauważyliście, wszystkie te rzeczy w Maku na przybliżeniu są żółte. Wszystko jest żółte. Ciastko jest żółte, frytki są żółte, ser, bułka, kurczaczek. Tylko ten burger nie był żółty, co chyba wolałabym, żeby był żółty. Ale wiecie, o co mi chodzi? Wszystko jest żółte. Nie wiem, czemu się czepiałam tego żółtego koloru. Nie wiem, co ja tutaj wam chciałam udowodnić. No, tutaj mamy przybliżony taki kawałeczek. No, widać, że tłuszczu nam tutaj nie pożałowali. Natomiast powiem wam, że nadal wydaje mi się, że ten kurczaczek jest mniej tłusty niż to ciastko. To ciastko wygrywa w ilości tłuszczu. No, a teraz sprawdźmy sobie mityczny środek nuggetsa. Ładnie pachnie. Zobaczmy sobie, jak będzie wyglądał. Czy to mięsko będzie wyglądało tak źle jak mięsko w burgerze? No i przybliżamy. No, powiem wam, że wygląda dużo lepiej. No jak na razie burger z Maka wygrywa w wyglądaniu obrzydliwie. Tutaj te włókna kurczaka wyglądają tak dość, nie wiem, wygląda mi to jak wata cukrowa. Przypomina trochę, nie wiem, rybę w strukturze. Podziubajmy sobie jeszcze tego kurczaczka. Staram się go jakoś bardzo nie zmasakrować, bo Patryk na pewno chciałby odzyskać nawet takie małe fragmenty.
Tak!
Ten człowiek jest niepokonany w jedzeniu McDonalda. Uwielbia nuggetsy. No nie wiem, jak waszym zdaniem to wygląda. Moim zdaniem, nie wiem, jakoś nie obrzydza mnie tak strasznie. Nie wiem, czy to jest prawda, że te kurczaczki są robione z tego takiego mielonego mięsa, z momu, czy już robią go z całego kurczaka. Musicie mi napisać w komentarzu, natomiast nie wiem, jak dla mnie wygląda całkiem okej. Jakby no powiedzmy sobie szczerze, o tutaj widzicie, w tej panierce widać dużo tłuszczu. Aha, czyli ten cały tłuszcz wszedł jakby pod spód. Nie widać go na górze, widać go, o, jak weźmie się tą panierkę od dołu. Ej, co to jest? A, to mój palec. O wu! Ej, zobaczcie, widzicie, on się tak świeci, bo jest pokryty tym całym tłuszczem. Ach, widać moje linie papilarne. Nie, nie będę ich pokazywała, bo ktoś jeszcze weźmie na mnie kredyt czy coś. O, widzicie, ta cała panierka jakby wchłonęła ten tłuszcz, tylko on jest pod spodem. Natomiast to mięso wygląda tak jak biała wata cukrowa. Myślałam, że będzie gorzej. Tak więc podsumowując, moim zdaniem najbardziej obrzydliwie wyglądającą rzeczą był zdecydowanie burger. Nie chodzi mi tu o bułkę czy o ser, tylko po prostu o mięso. Wyglądało Strasznie. I nie wiem, czy to jest kwestia po prostu tego burgera z maka, czy wszystkie mięsa na przybliżeniu będą wyglądały tak źle. Natomiast jak mówiłam, to była najbardziej obrzydliwa rzecz, nie tylko w tym odcinku, tylko we wszystkich odcinkach z mikrokamerą. No i dość obrzydliwe było również to ciastko, dlatego że poziom tego, ile tam jest tłuszczu, to jest przerażające. I myślimy sobie, ciastko, coś takiego, wiecie, lekkiego, ciasteczko z owocami, raczej nie. Natomiast jeżeli chodzi o frytki, to wyglądały dość okej, wyglądają tak, jak możemy się spodziewać, jak będą wyglądały frytki z fast fooda. I nuggetsy mnie zaskoczyły, bo również myślałam, że będzie to wyglądało strasznie, a wygląda po prostu jak jakaś taka biała masa, kurczak. No nie wiem, powiedzcie mi, co myślicie na ten temat, co wydawało Wam się najbardziej obrzydliwe. Koniecznie zajrzyjcie na mojego Instagrama, weźcie udział w rozdaniu. Ja już dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Pamiętajcie, że codziennie będą pojawiały się nowe odcinki i już się z Wami żegnam. Pa, pa! Do zobaczenia!